Na sportowe emocje zaprasza serwis www.sportoweemocje.com.pl.
Zapraszamy całą czwórkę najlepszych. Powitajmy ich brawami. Oni za chwileczkę wybiorą pola startowe. Artur Czaja już w kasku, już przygotowany. Sławek Drabik i Adrian Miedziński. Pierwszy wybiera Artur Czaja. Pole pierwsze, brawo dla niego. Najbliżej wewnętrznej pojedzie Artur Czaja w wielkim finale. Sławek Drabik, pole trzecie. Wojtek Lisiecki, co wybierze? Czwórkę czy dwójkę? Pole drugie, Wojtek Lisiecki, no i Adrian Miedziński. Została mu czwarta pozycja na starcie, najbliżej bandy. Wielki finał 10. Speedway Gali Lodowej. Kto zwycięży w tej jubileuszowej imprezie? Na polu pierwszym Artur! Na polu trzecim Sławomir! Pole drugie Wojtek Lisiecki, pole czwarte Adrian Miedziński. Sławomir Drabik jest już pierwszy, Sławek drugi, Lisiecki trzeci, Czaja. Miedziak pozycja czwarta. Wyjechał ostatni do tego wyścigu i miał problemy drogowe. Wojtek Lisiecki bardzo niebezpiecznie upada na tor. Dawaj Czaja, dawaj Czaja! Sędzia. Sędzia nie przerywa wyścigu, Sławek prowadzi. Sławomir Drabik zwycięża, Miedziński drugi, trzeci Czaja. No i Wojtek Lisiecki, niebezpieczny upadek, ale zwyciężył Sławomir Drabik. Jeszcze raz ogłośmy wszystkim dookoła. Zwycięzcą 10. gali jest Sławomir! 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 Sławomir Drabik i teraz jeszcze raz wielka jazda, wielkie emocje. Można powiedzieć popisowa w wykonaniu najlepszych zawodników dzisiejszego turnieju.
Trzecie miejsce w dzisiejszej Speedway Gali Lodowej Sławka Drabika. Artur Czaja. Zapraszamy, Artur, na podium. Artur Czaja, włókniarz Częstochowy, mieszkaniec podczęstochowskich Psar. Na trzecim miejscu. Przed nim w dzisiejszych zawodach walczył do samego końca bardzo ambitnie Adrian Miedziak-Miedziński. Brawa również dla niego. Adrian na miejscu drugim. No i tego, który zwyciężył po raz kolejny, po raz siódmy. Razem zaprosimy na najwyższy stopień podium, chociaż tego najwyższego nie widzę. Sławomir! Sławek Drabik, najlepszy po raz kolejny. On zwycięża. No i teraz dla niego na pewno poleci specjalny utwór. Puchary już wręczone. Zaczynamy fiestę.
Bad mistakes, I've made a few. I've had my share and kicked in my face, but I've come through.
www.sportoweemocje.com.pl.